Jesteśmy w okolicy lasu Czerwony Bór, kompleksu leśnego, który jest bardzo dużym obszarem do przeszukania z naszej strony. Natomiast w, jesteśmy po to, żeby przećwiczyć współdziałanie służb w sytuacji, kiedy grupa osób nieokreślonego pochodzenia wchodzi, wchodzi do lasu i trzeba udzielić im pomocy medycznej. Przede wszystkim ich odnaleźć, a także udzielić właśnie niezbędnej pomocy. Mamy żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, mamy Ochotniczą Straż Pożarną, mamy policję z Komendy Głównej Policji w Warszawie, a także Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku i Komendy Miejskiej Policji w Łomży. Można powiedzieć, że wszystkie dostępne metody poszukiwań, które, w, którymi operujemy na co dzień, będą dzisiaj wykorzystane, czyli metoda szybkich trójek w oparciu o aplikację Siron, do tego wykorzystanie bezzałogowych statków powietrznych z użyciem kamer termowizyjnych, a także wykorzystanie psów tropiących, w tym psów mantrailingowych z Komendy Głównej Policji, a także naszych psów tropiących.
W trzynastym Batalionie wychodzimy z założenia, że im więcej ćwiczeń, im więcej potu, tym mniej krwi w boju. I parafrazując te słowa, można powiedzieć, że żołnierze, którzy już od dwa tysiące osiemnastego roku ćwiczą z Grupą Nadzieja, z policją, z oddziałami prewencji, sprawdzają się później w rzeczywistych poszukiwaniach. Takie poszukiwania miały już miejsce i były sukcesem. Jednym z takich argumentów przemawiających za realizacją takich ćwiczeń jest różna łączność między układem pozamilitarnym a wojskiem. I tutaj wypracowujemy metody, które później w rzeczywistych, realnych sytuacjach pomogą nam szybciej się skomunikować i nawiązać tą łączność i wymieniać informacjami.
Nasza rola tutaj policji głównie polega na do, tak naprawdę w przypadku zaginięcia dowodzeniu całą akcją poszukiwawczą i koordynowaniu działań między innymi ze służbami, które wykonują inne czynności w innym miejscu, tak? Bo nie, przy zaginięciu niekoniecznie może to oznaczać, że musimy tylko teren przeszukać. Taka współpraca służb jest jak najbardziej pożądana w, przy prowadzeniu takich prawdziwych, realnych działań, a to pozwala na wypracowywanie pewnych standardów, które później w działaniach są wykorzystywane. Dzisiaj scenariusz polega na odnalezieniu grupy osób, które oddaliły się w teren leśny, teren niezurbanizowany, a ich zaginięcie ma związek z, nie, prawdopodobnie ma związek z nielegalnym przekroczeniem granicy. Osoby mogły paść ofiarą przestępstwa, mogą wymagać udzielenia im natychmiastowej pomocy. Temperatura nie sprzyja przeżywalności, jak wiemy, więc takie osoby tym bardziej potrzebują jak najszybszego udzielenia im pomocy.
Z punktu widzenia samorządowca, z, z mojego punktu widzenia, gdzie jestem nie tylko wójtem, ale i też szefem obrony cywilnej na terenie mojej gminy, gdzie przewodzę Gminnemu Zespołowi Zarządzania Kryzysowego, organizowanie tego typu ćwiczeń jest bezcenne. My be, dzisiaj akurat biorę udział jako obserwator. Zostałem zaproszony przez koordynatora grupy ratowniczej Nadzieja przyjrzeć się temu, co robią, ale w ciągu roku mamy okazję współpracować ze sobą na poziomie kilku różnych ćwiczeń. My organizowaliśmy w tym roku ćwiczenia ratownicze, drogowe, ćwiczenia wodne, ćwiczenia poszukiwawcze i takie ćwiczenia są konieczne do organizowania z tego względu, że jak widać, ludzie zaczynają ze sobą sprawnie współpracować. To poprawia logistykę, to poprawia komunikację, to poprawia umiejętności, ale najważniejsze jest to, co jest za moimi plecami, czyli ten sztab zarządzania kryzysowego. My spotykając się wielokrotnie w różnych okolicznościach poznajemy się i potrafimy sprawnie ze sobą współpracować. Dlaczego to jest ważne? Bo jak naprawdę przyjdzie moment, kiedy trzeba pójść i szukać kogoś, kiedy trzeba udzielić komuś pomocy, to ci ludzie potrafią się ze sobą szybko zegrać, szybko skomunikować i to jest bardzo ważne.